Cześć, witam Was u Bram przepięknego zamku, w zasadzie pałacu dosyć sporych rozmiarów. Opowiem Wam zaraz o tym miejscu. Naprawdę ciekawe, warte zobaczenia. Budowę tego pałacu zaczęto w 1911 roku. Są piękne wieże, dosyć sporych rozmiarów, ale tak naprawdę to jest pałac. Ma niecałe 13 tysięcy metrów kwadratowych, dosyć spory obiekt. I zaczęto go właśnie budować w 1911 roku, ale nigdy nie zakończono. Najpierw z powodu I wojny światowej, no a później drugiej. Po II wojnie światowej pozabierano wszystkim właścicielom ziemskim ich majątki, no i został niczyj i dlatego nigdy nie został ukończony. Jest naprawdę w świetnym stanie technicznym. Jak na swoje lata to budowla jest bardzo nowoczesna. Są tutaj schody żelbetowe między innymi. Dlatego ten obiekt tak świetnie wygląda. Fajnie jakby nam się udało wejść na wieżę, chociaż wejdziemy sobie, pozwiedzamy. Naprawdę piękny obiekt. No, to wchodzimy. Piękne miejsce, naprawdę. Zaczynamy zwiedzanie. Wyczytałem sobie na internecie, że tu na dole miały być takie bardziej reprezentacyjne miejsca. Wiadomo, jakieś spotkania, jakichś właścicieli ziemskich, jakichś władz, czy ogólnie jakieś imprezy okolicznościowe. A do góry na wyższych piętrach miały być prywatne apartamenty właścicieli. Spory obiekt, będzie co zwiedzać. Za dużo graffiti nie ma, więc jako tako jest zadbany. Wiem, że tutaj działa jakieś stowarzyszenie i tego pilnuje, żeby tutaj to było w jak najlepszym stanie technicznym. Tu jest wielkie, wielkie pomieszczenie. Podejrzewam, że jakaś sala. Dosyć sporo okien z widokiem na park. Na podłodze takie kamienie wyszlifowane. Dosyć solidnie to wygląda. Nadproża z grubej szyny wszędzie. Schody żelbetowe, wejdziemy sobie zaraz wyżej. I zobaczcie, na suficie zaczęto robić piękne wykończenie sufitu. Nigdy nie ukończono, ale i tak już to pięknie wygląda. Świetna sprawa. Kolejne schody tutaj. Takie bardziej na uboczu, czyli myślę, że bardziej dla mieszkańców. Tutaj jakiś taras.
I przepiękny park. Udało nam się podjechać prawie pod sam pałac, bo stoimy tam. Więc nie trzeba było daleko gibać. Kolejne schody i na dół, i do góry. Widzę, że budowla jest symetryczna. Kolejny dziedziniec z jednej i z drugiej strony. Takie same schody. Takie same pomieszczenia. Zobaczcie, jaka belka gruba. Żelbetowa. W środku druty. Chyba to są druty albo jakieś płaskowniki, żeby to wytrzymało. Tu nad wejście, nad nadprożem też. Ale to okno wygląda jak na swoje lata, na tamte czasy. Bo i są takie gwoździe zabezpieczające ramy starodawne, więc na bank to jest oryginalne okno, nieruszane. Dosyć skorodowane zawiasy. Też pięknie wykończone. Jest jakaś linka zabezpieczająca, żeby nikt nie spadł, bo dosyć, dosyć wysoko jest. No już by się można zabić tutaj. Upadek z tej wysokości to... Dlatego pójdziemy bliżej ściany. Wchodzimy wyżej. No jest chyba drugie graffiti czy trzecie, więc nie ma tragedii. Tutaj zobaczcie jeszcze dziedziniec z tej perspektywy. Jeden z dwóch. I mamy już dach, dachóweczkę. Jest tam na pewno wyjście, ale na pewno jest zamknięte. No tutaj też kolumny. Dwie kolumny, ale tutaj z cegły. Te to całkiem, całkiem wyglądają ciekawie. Pościnana pięknie cegła. Idziemy dalej. Mroczniejsza część. Też pomieszczenia. Tutaj część dachu, więźby dachowej. Dosyć solidne kantówki. I wyżej dach, ale nie wiem, czy tam wyżej wejdziemy.
Może się uda. Może nam się uda jeszcze wejść do piwnicy. Jakimś cudem. Zobaczymy, jak tam wygląda. Wszystkie dziury pozabezpieczane dla zwiedzających. Myślę, że obiekt ogólnodostępny, bo podjazd jest ciekawy. Można sobie stanąć. Wydzielone jest miejsce parkingowe. Przepiękne drzewo jesienne. Jesteśmy już wyżej na tej wieży. I tu wyczytałem, że jest staw. Cały zarośnięty. Ale widać, że miejscami, że woda jest, więc musi to być staw. I to dosyć spory staw. Na pewno to musiało robić piorunujące wrażenie, jak nie było tej trzciny. I sam zamek. Przepięknie. Przepięknie to musiało wyglądać. Fajne miejsce właśnie na lokalizację takiego pałacu. No i tak jak myślałem, wyżej nie wejdziemy. Pozabijane dziury, pewnie ze względu bezpieczeństwa, żeby nikt tam nie spadł. Ale ciekawe schody idą z jednej i z drugiej strony. Bardzo symetrycznie to wszystko jest zrobione. Ale wejdziemy, chociaż zobaczymy. Żelbetowe schody. Konkretna konstrukcja. Odeskowane. Odeskowany sufit. Tu też, ale jeszcze otynkowane. Tutaj widać właśnie bez tynku. Pod spodem jest jeszcze styropian pod tym, więc całkiem jak na tamte czasy styropian to był rzadkością, a tu już był. Oddzielone od siebie schody i są drzwi, ręce porobione, jakieś malunki. Podejrzewam, że jakieś dzieci tu były z przedszkola, jakąś wycieczkę miały, bo dosyć małe dłonie. No i kartka. Z powodu złego stanu technicznego dachu poddasze zostały już ze względu bezpieczeństwa zamknięte. Klucze są w posiadaniu Stowarzyszenia Przyjaciół Pałacu Starej Sielca.
Ale sprawdzę tylko, czy jeszcze, czy zamknięte jest, zamknięte. Kłódka jest to. I okno w takim jajowatym kształcie. Dosyć, dosyć ładnie zachowane to okno, trzeba przyznać. Wchodzimy, można powiedzieć, pod schody. Nie wiem, gdzie nas to zaprowadzi. Też widać, jak jest pierwsze piętro wzmocnione przez żelbetowe elementy konstrukcyjne. Jakieś pozostałości okien. Charakterystyczny zapach. Jest dziedziniec od spodu. Obejdziemy sobie wszystko na dole i wejdziemy na dziedziniec. Tu były piece kaflowe prawdopodobnie. Tu są poroztrzaskiwane. I tutaj leży wielka sterta. Okna z kratami. I tutaj wieżyczka. No, okrągłe pomieszczenie. Jakieś piwnice. Coś ten deseń. I wszędzie wzmocnienia. Jakaś stara puszka. I to chyba myślę, że z tamtych czasów. Bo jest taki dosyć stary napis. Gumowy, zastosowań. To po jakiejś farbie, puszka po farbie. Szukam, może będzie gdzieś rok produkcji. Nie ma. Puszka po farbie. Kurde. Ktoś zostawił maskę. A tam co, stemple stoją? Jakieś stemple. Chyba tam jest. Ale to w dzisiejszych czasach wzmocnili. Chyba żeby nikt nie wpadł od góry. Na biało ściany pomalowane. Tu pomalowane z tej strony, czyli to były chyba bardziej użytkowe. Możliwe, że jakieś spiżarnie. Bo z tamtej strony nie było tej farby. Czyli pewnie spiżarnie. Jakąś farbą, żeby to Bo sufit też jest pomalowany, żeby to może bardziej wyglądało. Tak, oświetlenie. Więc podejrzewam, że nie wszystko tu było użytkowe. Tam nie idziemy, bo grozowisko leży. Też stare piece kaflowe. Nie przejdziemy tam. Wracamy. Więc tu chyba piwnice. Typowe, jakieś spiżarnie. Dobrze. Jesteśmy z drugiej strony budynku. Byliśmy tam na tarasie. Piękne kolumny. Oddalimy się trochę, wam pokażę. Zobaczcie jeszcze budynek z drugiej strony. Tu był taras, na którym byliśmy. Poszczególne piętra. Tamte schody na strych i okno. I okno. I data 1911.